Internetowi detektywi nie mieli racji.
Robię tylko takie: przestań. Zachowuj się jak taki typowy chłop.
Która częściej zwraca uwagę na inne kobiety?
W nerwach zdjęłam pierścionek.
Jakie jest najdziwniejsze miejsce, w którym doszło między wami do intymnego zbliżenia?
O.
Ty byłaś w ogóle święta, tak?
Bez komentarza.
Bez przesady. Przecież jesteśmy uwiązane na 30 lat.
Najlepiej przed ślubem. Lepiej przed niż po.
Trójkąt z mężczyzną.
<laughs> Hej, nazywam się Agnieszka Skrzeczkowska, a to moja przepiękna narzeczona Karolina Brzuszczyńska. Jesteśmy ze sobą jakieś 7 lat.
No już prawie 8, za chwilę będzie 8.
No tak.
I miałyśmy okazję przetestować swoją miłość w Love Never Lies, a za chwilę przetestujemy ją w parometrze pudelka.
Dokładnie tak. No internetowi detektywi nie mieli racji, bo jesteśmy ze sobą.
Jak widać dalej razem.
Tak, i zakochane.
Na czyje konto trafiły wygrane pieniądze i kto nimi zarządza?
Myślę, że pieniądze trafiły na moje konto, ale zarządza nimi tamta pani.
To samo powiedzieć.
Tak? Jej.
Jeszcze nie trafiły, ale będą trafiały na konto Agi prawdopodobnie.
A kto nimi będzie zarządzać?
No pewnie ja. <laughs> Wiadomo. Dobrze, że mamy to ustalone.
Wiemy, że wygraną, czyli 141 tysięcy, przeznaczycie na ślub. Czy zmieścicie się w budżecie?
Wydaje nam się, że się nie zmieścimy w budżecie.
Wydaje mi się, że nie. Chciałbyśmy bardzo, ale wiadomo, jak to jest ze ślubami, tu sukienka trochę droższa, tu pierścionek, to, tamto i myślę, że ciężko będzie.
Czyli tutaj też zgodność.
Zgodnie.
A tak się bałyście.
Wow.
Mamy wyliczone mniej więcej, że tam się nie spina ten budżet.
Wczoraj mówiłaś, że się zepniemy jeszcze, ale widzę, że
Ale nie, bo jednak jak powiedziałaś o tej sukience, to faktycznie nie zmieścimy się w budżecie.
no, nie zepniemy się.
Czy Agnieszka, tak jak obiecała, pomaga w ślubnych przygotowaniach?
Oczywiście, że pomagam w ślubnych przygotowaniach. Nie, no serio. Zrobiliśmy taki tour, ostatnio oglądałyśmy lokalizację, gdzie będzie miał wesele, więc ja planowałam wycieczkę, więc tak, pomagam.
Pomaga, pomaga, stara się. Znaczy pomaga to jest w ogóle złe słowo, ona powinna w nich uczestniczyć.
O!
No, pomaga.
Bez przesady!
<laughs>
Organizowałam wszystko ostatnio. Co to jakieś...
Organizować wycieczkę, to prawda, no, ale w kontakcie z wedding planerkami cały czas jestem ja.
I? Bo ja ci powiedziałam, albo robię wszystko, albo nic. No nie mogę tak robić.
No to dobra, to możesz robić. Nie, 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 ja muszę jednak, jestem control freakiem.
Mogę robić? No co narzekasz? Co narzekasz? Co narzekasz?
Jaką Karolina ma wizję na wymarzony ślub? Chodzi mi o miejsce, suknie, garnitury, ilość osób, muzykę itd.
Okej. To na pewno będą to Włochy. Suknia taka, nie wiem jaka dokładnie, ale myślę, że na pewno to będzie suknia. Muzyka swojska, trochę italo disco, trochę disco polo, no i jedzenie włosko-polskie.
No chyba nasza wizja to jest teraz taka, że właśnie będzie to ślub w Toskanii, romantycznie, dużo zieleni, natura. Ja będę miała pewnie jakąś taką romantyczną, koronkową suknię, nie taką jakąś dużą, tylko dosyć skromną.
Tak myślałam właśnie, że koronkową.
Ilość osób będzie dosyć kameralnie i to jest chyba taka aktualnie wymarzona wizja, bo wydaje mi się, że to jest coś, o czym zawsze marzyłyśmy we dwie.
No zgadza się, no tak.
Zgodnie. Ale ty tak precyzyjnie w ogóle wszystko opisałaś, że takie jedzenie, taka muzyka.
Widzisz, i ona mówi, że ja nie jestem zaangażowana. Ja wszystko wiem, wszystko wiem, wszystko wiesz.
Rzeczywiście, wszystko pamiętasz. No wow, jestem w szoku.
Jestem na bieżąco.
Jaki jest Wasz plan na nazwisko po ślubie?
Tutaj mamy ten problem, że obie nie chcemy przyjąć swoich nazwisk, więc <laughs> myślimy po prostu nad jakimś nowym nazwiskiem, ale nie podjęłyśmy jeszcze tej decyzji.
<laughs> No mamy tak skomplikowane nazwiska, bo Skrzeczkowska, Brzuszczyńska już się w żadnej rubryce nie zmieścimy, więc jest wojna. Karolina chce, żebym przyjęła jej nazwisko, a ja myślę, że fajnie by było mieć jakieś nowe.
No to zgodnie w sumie, bo jakby nie wiemy, jaką decyzję podjąć, no.
No tak, no tak, no tak, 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 tak. No ale nowe też nie mam pomysłu na nowe.
Najwyżej zagramy w kamień papier, po prostu jak wypadnie, tak ta przejmuje czyjeś nazwisko, no.
Nie. Naprawdę? Tak? Chciałabyś być Skrzeczkowską?
No, mogę być, no.
Możesz być?
No.
Mamy to. Wszyscy trzy?
Ale kamień papier było.
<laughs> A, w ten sposób.
Czy z tych Waszych nowych nazwisk jest jakiś faworyt? Macie jakiegoś faworyta?
Nie, bo my sprawdzałyśmy przez chat GPT i on nam sugerował jakieś skrzecz, brzu, brzusz, skrze, jakieś takie miksy totalne, więc nie mamy żadnego faworyta, także na razie jest to w zawieszeniu.
Tak, tak. Zrobimy ranking może gdzieś w internecie, niech nam wymyślą nowe nazwisko.
Poza tym jak ja myślę o zmienianiu tych wszystkich dokumentów w urzędzie, to już mnie to przerasta.
<laughs>
Ja nienawidzę papierologii.
No ale ty jakbyś wzięła normalnie ślub, to też byś musiała sobie zmienić.
No wiem, no właśnie wiem. Może bym została.
Ja ci zmienię, jak chcesz. Nie ma problemu. W sensie pójdę z tobą, <laughs> zaniosę cię i zmienimy na moje.
Tak? No dobra. Okej.
<laughs> Ja no żartuję, ja się nie upieram. Możemy wymyślić.
Pomyślimy.
Czy Agnieszka kiedykolwiek chciała zerwać zaręczyny?
Nie, nie przypominam sobie takiej sytuacji, że Aga chciała zerwać zaręczyny. Prędzej to ja gdzieś tam mówiłam coś takiego, ale Aga nie.
O, jaka szczera. Wow. Nie, nie, ja nie. Jak już coś zrobię, to raz i na zawsze.
W jakiej to było sytuacji, kiedy Karola chciała zerwać zaręczyny?
A to była jakaś kłótnia o jakieś, nawet nie pamiętam co. Na jakichś wakacjach ja po prostu w nerwach zdjęłam pierścionek.
O nic.
Pamiętam, że Aga była strasznie wściekła była na mnie. Powiedziała, że jak jeszcze raz to zrobię, to już drugi raz tego pierścionka mi nie założy na palec.
No nie, już bym się zabrała.
I od tej pory się już strasznie boję.
No, <laughs> i się bój, <laughs> bo to nie ma żartów.
Jakie jest najdziwniejsze miejsce, w którym doszło między Wami do intymnego zbliżenia?
O.
Uuu, ciekawa jestem, co powiedziałaś.
Ciekawe, czy powiedziałaś.
Tak? Ja powiedziałam. Było parę takich miejsc, ale powiedzmy, że mogłaby Karolinka powiedzieć klatka schodowa? Nie?
Wiedziałam, tak, powiedziałam to samo.
Powiedziałaś? O.
Klatka schodowa.
A to od razu, w ogóle bez zastanowienia.
Nie, prawda, bo ja najpierw powiedziałam, ja bym tego nie mówiła może, bo zostawię to dla siebie, ale usłyszałam, że ty powiedziałaś, więc mówię, okej, no to ja też powiem. <laughs>
Jaki jest idealny typ kobiety Karoliny, a jaki Agnieszki?
Karoliny, myślę, że jest to brunetka, O niebieskich oczach, ale oczywiście ona zakochuje się bardziej w osobowości niż w wyglądzie. A mój podobny, ale nie wiem, jak to jest, że zawsze najbardziej zakochana byłam w blondynkach.
W sumie wydaje mi się, że to będzie Aga, <laughs> brunetka, jasne oczy. Ogólnie wydaje mi się, że brunetki po prostu mi się podobają, ale w typie Agi z kolei na pewno nie będę ja, bo wiem, że Aga też lubi brunetki z taką ciemniejszą karnacją i z ciemnymi oczami. Tak? Dobrze powiedziałam? Chyba tak, no.
Dobrze, ale właśnie tak ostatnio rozkminiałam.
To zawsze jak się oglądasz właśnie za tymi paniami, o których tutaj mówiłyśmy, to są zawsze brunetki takie o ciemniejszej urodzie. Zazwyczaj to gdzieś za granicą, po prostu muszę wtedy Aga tak...
Ale no bo to ja jestem po prostu, bo ja chciałabym mieć czarne oczy, to o to chodzi. I ja muszę, jestem siwa, więc się oglądam, bo już wiesz, nie mam tego pigmentu.
Jasne.
Ale ogólnie jak sobie myślę tak, to blondynki, no blondynki, wiesz, no jestem bardziej zakochana, jakby, no, rozumiesz.
Tak.
Wiemy, że marzycie o dziecku. Która z Was będzie nosić je pod sercem?
Prawdopodobnie ja. Taki jest plan. A jak to wyjdzie finalnie, to zobaczymy, ale na pewno teraz planujemy, że to ja będę w ciąży.
Karolinka będzie nosić nasze dzieciątko pod sercem, przynajmniej takie mam plany. Oczywiście, żeby gdy się okazało, że któraś z nas nie może mieć dziecka, bo są jakieś komplikacje, wiadomo jak to jest w dzisiejszych czasach, to pewnie te role się odwrócą.
Jak ładnie powiedziałaś na mnie, Karolinka.
Jesteś moją Karolinką taką.
Która pierwsza była na tak, kiedy padła propozycja udziału w Love Never Lies?
Tak, wydaje mi się, że ja, tak. Ty się jeszcze zastanawiałaś.
Ja byłam taka, a tyle tam takich, no nie wiedziałam do końca, czy...
<laughs> Niewyjaśnionych sytuacji.
<laughs> Tak.
I ostatecznie Karolina Cię przekonała.
Tak, Karolina mnie przekonała ostatecznie do udziału i w sumie nie żałuję.
Która bardziej czuje się przytłoczona przez drugą połówkę?
<laughs> A czy to aktualne?
Nie, już nie. Nie, nie, serio, nie. <laughs> Nie, jest super, jest super.
Ale tak bywało, tak bywało.
Dogadałyśmy się.
Ja jestem po prostu, mnie jest dużo wszędzie.
Czyli po programie wszystko się zmieniło.
Tak.
Tak.
Która miała większe wątpliwości co do waszego związku podczas show, bo zapewne rozmawiałyście o tym po programie?
O mamo, ja bym powiedziała, że żadna.
Chyba żadna, tak tajemy, żadna. Nie, my od początku i do końca samego jakby wiedziałyśmy, że chyba nic nas nie rozłączy, to musiało być coś naprawdę. Musiałybyśmy się zdradzić, ale nie przypuszczałam w ogóle takiej opcji, więc...
No ja się stresowałam, że wiesz, że jest duże prawdopodobieństwo, że się rozstaniemy i miałam takie myśli, że o, nie jestem przekonana i mam nadzieję, że się ten związek nie rozpadnie. Naprawdę, no stresowałam się strasznie, tak.
Tak? Ja się czułam bardzo bezpiecznie.
Tak? No proszę bardzo. Wiesz, czego chcesz.
Która częściej zwraca uwagę na kobiety?
No, podnieś to do góry. <laughs> Myślę, że ty.
No, mam oczy, jak coś widzę, jakiś obiekt poruszający się, który jest ładny, to czasem spojrzę.
Tak. Aga jest estetką po prostu.
O, no to <laughs> tak, niech tak będzie.
Karolina, a to coś złego dla ciebie, że Aga tam patrzy na piękny obiekt, jak to powiedziała?
Nie. Nie, czasami się z niej śmieję po prostu, że zachowuje się jak taki typowy chłop.
Dobra, dobra, czasem jesteś zazdrosna, już nie bądź taka.
Były takie sytuacje pojedyncze, ale ogólnie już się przyzwyczaiłam, po prostu robię tylko takie przestań.
Która była mniej zadowolona z udziału w programie?
A i podglądasz? Nie wolno podglądać.
Możemy powiedzieć, że ja, bo no Aga tam na mnie mocno jechała w pewnym momencie, więc po prostu było mi strasznie przykro.
Halo, ale czy przypadkiem to tylko ja? A czy ty byłaś w ogóle święta, tak? Ty w ogóle nic nie zrobiłaś, słowa nie powiedziałaś. Przypominam ci, przez trzy pierwsze odcinki, to tylko ja siedziałam, słuchałam i płakałam.
Okej, ale powiedziałaś, że jestem niefajna.
O, chyba ci wytłumaczyłam już.
Nie mogę tego zapomnieć. <laughs> Tak, wiem, wiem.
Która ma większe libido?
No chyba tak.
Chyba tak. No.
Bez komentarza.
Terapia dla par.
Piątka. Jak najbardziej za.
Dla mnie też piątka, tak.
One night stand.
1.
Dwa. <laughs>
Zdrada emocjonalna.
1. Zdrada emocjonalna jest gorsza od fizycznej według mnie.
No, dwa. <laughs> Nie, no, nic fajnego, żadna zdrada nie jest fajna, wydaje mi się, więc no tak, dwa niech będzie.
Zdrada seksualna.
Oj, jeden. Oj, oj, oj.
No to ja dam 2, bo dla mnie 1 to była emocjonalna, więc 2 prędzej bym wybaczyła seksualną niż emocjonalną.
Naprawdę? Ciekawe.
Adopcja dzieci przez pary jednopłciowe.
5.
5. Czekamy.
Na adopcję?
No, znaczy, no niech będzie wszystko możliwe.
<laughs> Tak, wszystko.
<laughs>
Ślub na oczach całej Polski.
5. Jeżeli ktoś ma taką fanaberię, to czemu nie?
Tak jak my.
Czy jak my, tak jak my?
<laughs> No 5, 5, tak.
Też.
O, czyli szykuje się jakiś ślub z kamerami u Was?
Nie, nie, z kamerami nie, ale no to będzie trochę na oczach całej Polski, bo myślę, że ten temat był poruszany tak wiele razy, że gdzieś tam ten oddech na karku czułyśmy, ale cieszę się, że w końcu ten ślub będzie i no można powiedzieć, że jest to trochę na oczach całej Polski.
Surogatka.
Surogatka, no myślę, że 5. Wiem, że niektóre pary chciałyby mieć dziecko, jeżeli to jest droga do celu i wszystkie osoby są zadowolone, to czemu nie?
No też tak myślę.
Trójkąt z mężczyzną.
1.
1.
Trójkąt z kobietą.
<laughs> A to już jest chwilka zastanowienia.
<laughs>
Zależy, czy w związku, czy jak się jest singielką.
A, no, tak. No to poza związkiem, <laughs> poza związkiem 4, a w związku 1.
Mogę tak powiedzieć też, no.
Ukrywanie orientacji przed rodzicami.
To jest trudny temat, mogę powiedzieć, że 3, bo warto jednak się wyautować, ale wiem, że nie każdy ma taką możliwość i nie jest to na tyle łatwe, więc chyba to jest dla mnie neutralne. Decyzja należy do tej osoby.
Ja bym powiedziała, że nawet dwa, bo uważam, że ludzie są o wiele bardziej szczęśliwi, jeżeli nie mają nic do ukrycia. Mało osób się zdaje na to, ale naprawdę myślę, że jest to potężna moc, z której warto korzystać, żyć na własnych zasadach.
No bo, no.
Wspólny kredyt.
No 5, no przecież jesteśmy uwiązane na 30 lat, bardziej niż to małżeństwo, które planuję.
Ja ogólnie bym powiedziała, że 3, bo wolałybyśmy tego kredytu po prostu nie mieć, ale w tym przypadku no mamy, więc jest okej, fajnie, że mogłyśmy go dostać, więc też spoko 5.
Prawda?
Czy chociaż część pieniędzy z Love Never Lies przeznaczycie na spłatę kredytu?
Nie, będziemy...
Nie jesteśmy takie odpowiedzialne. <laughs>
Nie. <laughs> Na wesele, na ślub przeznaczamy pieniądze, także myślę, że i tak tam trzeba będzie trochę dołożyć.
Pusta koperta na ślubie.
2, bo wydaje mi się, że i tak jeżeli to jest ważna osoba, to fajnie, że jest, aczkolwiek dawanie samej pustej koperty jest trochę niezręczne.
Ja myślę, że jeden, bo jeżeli ktoś przychodzi, to mógł powiedzieć: stary, nie mam kasy, ale fajnie, że mogę z wami być. A ja powiedziała, świetnie, że jesteś, nie potrzebuję pieniędzy, ale dawanie pustej koperty jest to trochę jak oszustwo.
No tak. No tak, racja. Wydaje mi się, że chyba przeszłyśmy test zgodności, tam były jakieś takie mini różnice, tak, w wypowiedzi.
No, jakieś niewielkie takie. Tak. Po 7 latach trudno nie być zgodnym.
No, ale w ogóle bardzo fajne przeżycie, fajnie było się przetestować tutaj w programie i co? I chyba zapraszamy też inne pary, żeby przetestowały swoje związki.
Warto.
Najlepiej przed ślubem, lepiej przed niż po.